Oj, teraz jest szansa. Remacle, gol! Wykorzystujemy fatalny błąd Legii Warszawa. Jędrzejczyk, zdaje się, stracił piłkę. Nie zareagował na jego pretensje Szymon Marciniak. Remacle wbiegł na wprost bramki. I powiedzmy sobie szczerze, uderzył źle, bo uderzył w środek bramki. Ale Dominik Hładun, chyba zarażony wirusem bramkarzy Legii, postanowił tą piłkę wpuścić pod pachą. Zagranie do Trejo. Jest gol! A więc będzie jeszcze szansa na to, ażeby pograć tutaj o coś więcej. Dobrze Fornalczyk, dobrze Trejo. Zagranie przed bramkę i do pustej dokłada nogę Jochen Szykałka. No, mamy widowisko, mamy spektakl, mamy emocje, mamy to, czego chcieliśmy. Szkoda, że cały czas jesteśmy w pozycji goniącej.
Czy jeszcze zatrudnią go dzisiaj zawodnicy Korony Kielce? No oby, bo teraz rozpędza się Bryczak. Bryczak przerzuca piłkę do prawej strony. To jest Trejo, przyjął na klatkę, zagrał nie, jednak idzie w dribling. Dany Trejo zagrywa Martę Remak, czy uderzy za lekko Trejo? Trejo, Dalmau, gol! Gol! Adrian Dalmau! 3-3! Korona Kielce znów to zrobiła! Adrian Dalmau i teraz posłuchajmy tej ekstazy na Suzuki Arenie!
W drugiej połowie oddaliśmy 14 strzałów na bramkę Legii w porównaniu do dwóch w pierwszej. To musi robić wrażenie, to musiało zrobić finalnie różnicę i oddajmy jednak Kielczanom to, co im się należy, bo wrócić do gry w takim meczu to naprawdę była ogromna sztuka i oczywiście można mieć ten niedosyt, tak jak mówisz, ze względu na to, że to nie jest komplet punktów, że to jest tylko jeden punkt, ale jeden punkt wywalczony z Legią, jeden punkt wywalczony w takich okolicznościach będzie smakował i będzie musiał w jakiś sposób zbudować pewność w tej drużynie, bo naprawdę, trzeba to powiedzieć, dokonaliśmy mniej więcej od 44 minuty rzeczy bardzo trudnej, wręcz w pewnym momencie, jak traciliśmy bramkę na 3-1, można powiedzieć, wydawałoby się niewykonalnej, a jednak to jest sport i jak widać trzeba walczyć do końca, trzeba zawsze wierzyć, że jest to możliwe, a myślę, że jeszcze jedną rzecz tutaj pokazaliśmy, bo od kilku dni toczy się toczy się duża walka o koronę, ale nie tylko tu na boisku, ale też i w gabinetach. Tutaj zostało dzisiaj pokazane, że w ten zespół warto inwestować, że to jest serce Kielc, które tutaj bije bardzo mocno, bardzo gorąco, tętni życiem żółto-czerwonym, tak jak przez różne sytuacje w historii tego miasta aż do dzisiaj, przez to, co się dzieje na zewnątrz tego stadionu. Nie zawsze jesteśmy dumni z tych Kielc, nie zawsze się tutaj żyje dobrze, czasem jest trudno, czasem jest nawet ciężko przejść na drugą stronę ulicy, bo powstrzymują nas przed tym dziury w asfalcie, ale jest takie miejsce i taki moment zawsze, który daje nam dużo energii, który daje nam dużo dumy, dużo dobrych, pozytywnych emocji związanych z tym miastem. To jest to miejsce, ten stadion, ta drużyna, ci ludzie. I oni dzisiaj to pokazali, że ta drużyna jest ważna dla tego miasta, dlatego, że przynosi jej takie emocje, dlatego, że walczy o te barwy, o ten klub, o ten herb, o to miasto do samego końca i można być na zewnątrz tej drużyny dumnym. Trzeba to powiedzieć i trzeba takie rzeczy mówić dzisiaj szczególnie w ciągu ostatnich tych dni, bo za te rzeczy są odpowiedzialni ludzie, którzy siedzą w gabinetach tego stadionu tutaj pod nami, pod tą trybuną, a którzy w ostatnim czasie w sposób zupełnie dziwny, w sposób zupełnie niesprawiedliwie są traktowani. I to trzeba, żeby tutaj dzisiaj wybrzmiało, że myślę, że 99,9% mieszkańców Kielc wie dobrze o tym, kto w tej sytuacji ma rację i kto powinien zostać potraktowany sprawiedliwie, a kto powinien za swoje różnego rodzaju dziwne zachowania odpowiedzieć chociażby dobrym imieniem. I myślę, że to tyle, co chciałem powiedzieć na ten temat na koniec tego meczu.
Blisko 10% myślę tutaj ludności Kielc stawiło się na tym meczu. Oczywiście plus minus tak 10%. Proszę teraz powiedzieć tym 14 tysiącom ludzi, że zabraknie im takich emocji. Oni tutaj przyszli, każdy co do jednej sztuki wychodzi dumny z tego zespołu. Jedni może bardziej zaangażowani w życie tego zespołu, drudzy mniej, ale każdy wróci i będzie wracał myślami do tego, co dzisiaj tutaj się stało. I nie przez ten napis, który tutaj widzimy i pewnie Państwo sobie go zobaczą gdzieś na mediach społecznościowych, a przez to, co zrobili piłkarze, co robi też właśnie dla tego klubu czy Łukasz Jabłoński, czy robił Piotr Dulnik, a także wszyscy zaangażowani w ten zespół. Fajnie, że ten wieczór tak się dzisiaj dla nas zakończył, że jednak te fajerwerki to właśnie było to, co trochę uprzedzały fakty, bo ostatecznie to takimi fajerwerkami i brawami trzeba nagrodzić to, co dzisiaj zrobili piłkarze i to, co zrobił rzeczony przeze mnie Piotr Dulnik.
Korona Kielce to jest jedna z nielicznych rzeczy, która w tym mieście się udaje. Mam 1500 argumentów do dyskusji z ludźmi, którzy chcieliby mi powiedzieć, że nie warto trzymać tego klubu u siebie, że nie warto go mieć, że nie warto o niego dbać. Mogę taką dyskusję podjąć w każdym momencie, obudzony w środku nocy o godzinie 2, 3, 4, kiedykolwiek, jeżeli tylko chcecie, ale wierzę, że też ci, którzy nas słuchają, mają to samo zdanie. I dziękuję, że z nami wytrwaliście do samego końca. Myślę, że było warto. A za ten mecz bardzo serdecznie dziękuję Michał Gajos, Mateusz Żelazny.
Dziękuję serdecznie.
Do usłyszenia i dobrej nocy.